Dzisiejszy 14 kwietnia.
Dzień dobry, pozdrawiamy z salonu dr Sokołowskiej.
Pozdrawiamy, przywitamy wszystkich. Już zaczynamy. Leci na żywo, pozdrawiamy.
Bardzo ważny moment i już za chwileczkę też włączę.
Pozdrawiam wszystkich swoich zwolenników. Pozdrawiam pana Mikmika, naszych zwolenników.
Naszych, no trudno, a gwiazda się z niego zrobiła i już nie chce się dzielić sukcesem.
Tak.
No taka jest naturalna kolej rzeczy.
Pana Mikmika, który tu dał mi informację, że mieszka gdzieś na moim osiedlu.
Tu, Gieniu, popatrz, ta strona jest bardzo istotna.
Widocznie się mijamy nieraz,
Wiesz to.
idąc w kierunku sklepu czy parkingu samochodowego,
Mi się to wszystko w rękach sypie. To jest z początku wojny pocztówka pisana z
tylko że o sobie nie wiemy nic.
twierdzy Modlin przez mojego ojca z 32.
Często może to jest dobrze, bo anonimowość jest bardzo fajną rzeczą, że mijamy się z kimś, z kim korespondujemy.
Pułku Piechoty do babci, do mojej babci i tu są ocenzurowane Noakowskiego 16, mieszkanie 9. I tam to przetrwało, no.
Także pozdrawiamy wszystkich,
Ocenzurowane przez Wehrmacht.
którzy oglądają Telewizję Narodową i mój kanał. Pierwszą rzeczą, którą chciałem przekazać, dziękuję serdecznie za subskrypcję dla jak ona ma? Nie, jak ona ma na imię zaraz. Jak ona ma na imię to?
Macia?
Nie subskrybowaliśmy tym naszym Melania i Maria Czerskim.
A Melania i Maria.
Serdecznie dziękuję za subskrypcję. Także nasze młode artystki będą nam umilać programami różnej treści, w programach, w których będą wyjeżdżać na wakacje, w których będą śpiewać coraz to nowe utwory, no i będą kąpać psa w wannie.
Dobrze. Ja właśnie w tej chwili włączam kamerę.
Nie wiem, czy mam to gdzieś tam.
Dobrze, i teraz czy ta kamera trochę zakrywa twoją, wiesz, to jest niedobrze.
A ten też nie dobrze jest, bo tam sprawdzałem.
Dobrze. Ale wiesz co? Okej, dobra. O, wiesz co, zrobimy tak, żeby było widać ten zegar, jest ważny.
A dzisiejszy, to gdzieś coś trzeba.
Zapowiemy audycję o zegarze i poinformujemy o...
Popatrz, zegar i te portrety, te posągi, to na Noakowskiego stało.
To wszystko było na Noakowskiego, dobra.
Tak.
Zegar odmierza czas, zegar nam daje informacje.
Zegar odmierza czas od 1805 roku mniej więcej, czy 1800?
Nie, po tysiące, pomiędzy powstaniem styczniowym, tym listopadowym, a 1800 rokiem.
Czas jest bardzo ważny.
Powstanie listopadowe 1831 rokiem.
Czyli byś pamiętaj jeszcze, Księstwo Warszawskie, tak? Księstwo Warszawskie to jest 1807.
To już od...
To tak może być.
Okej, czyli z czasu Księstwa Warszawskiego, ale
Mam zlasowane mózg, powtarzam się <laughs> zupełnie, odpływam.
ten czas, czekaj, czekaj, czekaj,
Dobrze.
To jest ważne. To jest bardzo ważne. Wiesz, tak ustawmy się. Ty do mnie troszeczkę, troszeczkę.
Jest, już no. Tak. Zegar jest.
Zegar, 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 zegar.
O, tak. No, zegar będzie widać, się tu postawi. O, jest.
Nie.
Jest, tylko trzeba trochę.
Nie, nie.
Jest zegar. Zegar odmierza czas. Zegar to takie bijące serce.
Między 1800 rokiem a 1810. Trudno mi powiedzieć.
No, pierwsza dekada XIX wieku.
Odmierza czas.
Uwaga. Szanowni Państwo, sensacyjna informacja. Nagrywamy w Wielki Czwartek, ale wyemitujemy to na Wielką Sobotę, na święta. Bardzo istotna informacja. Jesteśmy w salonie dr Sokołowskiej. Dr Sokołowska prosiła, żeby mówić z offu, z racji, że jest niedysponowana. Powiem tylko tyle, że tutaj leży na szezlongu i wspiera nas. Dzień dobry, pani doktor.
Witam serdecznie.
Niezwykła informacja. Dzisiaj rozmawialiśmy, czekając na redaktor Koroblewską, i tak sobie gadamy, rozmawiamy i dowiedziałem się czegoś istotnego. Narracja, która jest nam sprzedawana w filmie Pianista, opowiadająca o opustoszałej po Powstaniu Warszawskim Warszawie, morzu ruin, gdzie nikt nie mieszka, tylko gdzieś tam jakiś Robinson warszawski się przemyka, jest nieprawdą. Na ulicy Noakowskiego, mam Noakowskiego 16, mieszkanie 9.
16, mieszkanie 9, czwarte piętro.
Proszę Państwa, mam pocztówkę z epoki, żebyście Państwo widzieli, o czym rozmawiamy. Otóż Warszawa, ulica Noakowskiego, pocztówka, tu mieszkam z widokiem na...
Przysłana do moich dziadków.
To jest pocztówka przysłana, tak wyglądały pocztówki przedwojenne.
Ocenzurowana przez Wehrmacht.
Chałupy, nie, to jeszcze było przed wojną, koleżanko.
A to by
I tutaj macie adres Warszawa, ulica Noakowskiego, numer 16. Zwróćcie uwagę, nie podano numeru mieszkania. Listonosz musiał wiedzieć o pewnych rzeczach, a niekoniecznie podawano numery mieszkań. Bardzo, bardzo, bardzo ważna informacja.
Tylko że to jest z nadmorza.
Tak, to jest pocztówka z nadmorza, z chałup. Chałupy były wtedy i były we władaniu polskim.
Modne.
Warto o tym pamiętać. Teraz ciekawa rzecz. No dla mnie szok, szokująca informacja, która potwierdza skalę zakłamania, jakiemu jesteśmy poddawani przez Hollywood, czyli przez WASP-ów. Mianowicie, pamiętacie film Pianista? Przez ponad 3 miesiące w chłodzie, w biedzie
Tak. Tych lat miałem.
przeżywa główny bohater, czyli wybitny pianista, tytułowa postać. Ratuje go kto?
Niemiec go ratuje w chwili głodu, biedy, zimna, daje mu płaszcz i nikt w Warszawie nie mieszka.
Niemiec.
A tu dowiadujemy się, że ciotka i rodzina i jeszcze sąsiedzi pani doktor na Noakowskiego 16 mieszkali tam od października, od końca października, przypomnę, sierpień, wrzesień, od początku, no tak, ale ten moment, zwróćcie uwagę, oficjalna wersja, która jest tam sprzedawana, to taka, że Niemcy każą opuścić Warszawę całej ludności
Tak, mieszkali. Mieszkali od czasu przedwojny, zaraz mieszkali od początku.
Całej ludności, tak.
cywilnej.
Między innymi opuszcza Warszawę moja babcia.
Pamiętacie to? I to jest nieprawda. I to jest nieprawda, bo część ludności cywilnej, jaka część? No właśnie, jaka część? Dość duża część, ponieważ tutaj trwało w miarę normalne życie. Rodzina pani doktor Sokołowskiej miała duże zasoby kaszy, jeszcze ze swoich zasobów z dworu, tak?
Tak. Tak.
Zakupionych, czy przywiezionych przed wojną, czy podczas wojny, podczas okupacji do powstania i po powstaniu z tego tym się żywili i mogli przetrwać spokojnie 3,5 miesiąca. Mijali się na ulicy z patrolami niemieckimi, trwało tutaj w miarę normalne życie.
I gasili, nie tylko mijali się z patrolami, tą sztafetą gasili zapalające się dachy na Noakowskiego, ale tylko...
Ale to jest ciekawostka, bo mniej więcej w miejscu, gdzie teraz jesteśmy, czyli tutaj po drugiej stronie Boja Żeleńskiego, nie było Supersamu, było tak zwane Żabie Oczko. To już w ogóle była poza Warszawą, bo tu na placu Unii Lubelskiej
Nie, nie, była Warszawa, ale tu było takie oczko wodne, bagniste podobno, ponieważ wodociągi nie działały, stąd noszono wodę i to jest tu przy placu Unii Lubelskiej i sztafetą
i od placu Unii Lubelskiej 1000 osób ustawiło się w taką sztafetę i podawali sobie wiadra. Jedną ręką wiadro z wodą, drugą ręką wiadro puste i gasili kilka razy kamienicę na Noakowskiego i inne kamienice, czyli proszę Państwa, ludzie, którzy tu mieszkali, przetrwali w dużej masie powstanie, nie niepokojeni przez Niemców, przetrwali ten czas po powstaniu.
zapalające się dachy, tak, tak, tak.
Zobaczcie, jesteśmy karmieni wersją historii, fałszem historycznym, że nikt tutaj nie został. A jednak nieprawda. Został. To jest
Przecież jak przyszli Sowieci, to zakwaterowali zarówno NKWD, jak i te nowo mianowane władze w tych budynkach, willach i w tych mieszkaniach, które ocalały. A resztę później, nie, tam akurat nie, tam dopiero po wojnie dekretem Bieruta wprowadzono do mieszkania 5 rodzin wyznaczonych z kwaterunku, to się nazywało przymusowy tryb najmu, no.
między innymi w mieszkaniu na Noakowskiego. Słowo mieszkanie jest tutaj nadużyciem, ponieważ był to duży apartament. Ile było metrów? Przepraszam, że się spytam.
Około 250.
250 metrów. To był potężny apartament Hrabiostwo, bo trzeba pamiętać, że ta pani, która tutaj nas wspiera z OFF-u, ja sobie obiecuję, że jak pani doktor będzie bardziej dysponowana, to my zrobimy powtórkę, ale to musimy już narodowi powiedzieć o kłamstwie hollywoodzkim, esbeckim. Oficjalna wersja jest taka, że pianista przeżył. Potem się pojawiły głosy, że przeżyli jacyś komunistyczni agenci. To było...
Ależ ubecy zamieszkali w willach tutaj, między innymi na Mokotowie, w willach przedwojennych, które ocalały.
No dobrze, ale wille ocalały, to jest jedna rzecz, ale ocaleli też mieszkańcy.
A kamienice też były, kamienice są ocalałe.
Pani doktor, ja przepraszam, jeszcze raz powiem coś, co nam umyka, nam Polakom. My Polacy, ludzie tacy jak my, no bogatsi, może inteligentniejsi, może fajniejsi, bo przedwojenni ludzie to wiadomo, byli lepsi od nas. Oni tutaj przez te 3 miesiące byli fizycznie, tutaj, na ulicy Noakowskiego, na Poznańskiej, tam gdzie nie były spalone, wypalone kamienice i było to za wiedzą i zgodą okupacyjnych wojsk hitlerowskich. Dobrze powiedziałem?
Tak.
Ale może być jeszcze.
Poczekaj, poczekaj. Chwileczkę, pozwól się kobiecie powiedzieć. Dobrze powiedziałem, pani doktor?
Dobrze, tak, ja dodam, że tam, gdzie się toczyły bezpośrednie walki, jak ze strony matki na przykład była w takim rejonie, w rejonie Ratusza i Bielańskiej, stamtąd wyprowadzano po powstaniu tych, którzy chodzili, bo tych, którzy byli ranni, to dobijali.
Prawdę powiedziałem?
I oni trafili do obozu przejściowego w Pruszkowie.
No ale
Natomiast tam, gdzie się nie działy bezpośrednie działania wojenne, to ci ludzie nie byli ruszani, więc nie ma o czym mówić. No.
no jest o czym mówić, ponieważ oficjalna wersja ubeków jest taka i oficjalna wersja akowców, oficjalna wersja waspowskich agentów jest taka, że nikt nie przeżył, cała Warszawa wyludniona, czyli w domyśle musieliśmy zrobić to powstanie.
Że wszystkich, no nie wszystkich. No nie.
A tutaj fakty są przeczą. Proszę Państwa, to jest niezwykle ważna historyczna informacja. Mam 51 lat i ta informacja była przeze mną ukrywana. W centrum Warszawy, w potężnych polskich, uwaga, uwaga, polskich kamienicach zamieszkałych przez Polaków trwało życie po powstaniu.
Na Koskiego 16, tak.
Nie, że wszystko chwileczkę, chwileczkę, przepraszam.
A naprzeciwko?
Oficjalna wersja waspowska, uświęcona wizją Hollywoodu fałszywą, że nikogo tu nie ma, przemyka jakiś pianista, jakiś Brody, wspaniały jakiś aktor, o, i pomaga mu jakiś inny wspaniały aktor, szlachetny Niemiec, prawda, grają sobie na cztery ręce, prawda, Mendelssohna czy Chopina, jest cudownie. Polaków nie ma. Rozumiecie wizję? Polaków nie ma! Kłamstwo! Kłamstwo! Kłamstwo. Rozumiecie, do czego nas przyzwyczajają?
To jest niezwykle ważna informacja. Polacy tu byli. Polacy byli tolerowani przez Niemców i przez te 3 miesiące Polacy w zwartej zabudowie przetrwali. Mieli co jeść, mieli co pić, mieli żabie oczko. Wspierali się i przetrwali. Wygonili ich. Kto, pani doktor, wygonił z Noakowskiego rodzinę Sokołowskich?
Nie to, że wygonił, po wojnie dekretem Bieruta wkwaterowano 5 rodzin do mieszkania.
Czyli udusili was, zadusili, nasiedlili ludzi.
Tak, tak.
Przypomina wam to coś? Nasiedlanie. Oni nam nie chcą zrobić krzywdy. Oni chcą pomóc. Oni chcą pomóc i nasiedlają, nasiedlają. Aż Polak nie ma gdzie żyć i musi uciekać. Mówi wam to coś? Odniesienie do sytuacji współczesnej. I jeszcze jeden bohater, tutaj pani doktor na razie nie chce pokazywać, jest jeszcze jeden bohater. Sierżancie, zwróćmy się tutaj, oddajmy cześć temu obywatelowi Polski. Polski nie było.
Zegar.
Nie było jeszcze Księstwa Warszawskiego. Początek XIX wieku, są rozbiory, a trwa życie kulturalne. Trwają polscy bogaci ludzie, szlachetni. Jak oni się nazywali? Jezierscy?
Nie, to Sokołowscy akurat.
Sokołowscy. Bo pani doktor jest po mnie kądzieli jezierska.
Ojciec
Po mnie. Pani doktor ledwo żyje i proszę się za bardzo niepytana nie odzywać. O! Proszę państwa, oni chcą, żebyśmy mieli świadomość taką. Polacy to nic. Polacy to szaleństwo. A tu się okazuje, że jest obywatel wśród nas, który ma 220 lat. No plus minus tam 10. I żyje, chodzi, rusza się, odmierza rytm, wyznacza czas. I tym obywatelem jest zegar wiedeńczyk.
Wiedeńczyk. Wiedeńczyk.
Nazywa, ma na imię, jak miał jakieś imię?
To jest zegar wiedeński, nie.
No. Nazwisko znaczy Sokołowski, primo voto Sokołowski, imię Wiedeńczyk.
Zrobiony do majątku Sewerynówka na Podolu, majątku skonfiskowanym z kolei na mocy traktatu ryskiego. Przyjechał do Warszawy, no i był na tym na Noakowskiego przez całą wojnę i okupację, przez Powstanie Warszawskie.
Nasz przyjaciel.
Zresztą portrety dziadków możesz rzucić, też były na Noakowskiego.
Nie będę filmował, bo nie chcę filmować hrabiny leżącej na szezlongu, żeby mi ktoś nie zarzucił. Musicie sobie Państwo wyobrazić.
O matko, ja zwariuję.
Pani doktor będzie w lepszym stanie, to wystąpi w mundurze Stronnictwa Narodowego. Zobaczcie.
Tak, Nabil?
Wielkim nakładem sił, pracą wytrwałą.
Dobrze, jak przyjedziesz, to wejdź tu na górę, dobrze?
W polskim domu taki zegar 200 lat temu, gdzie w ogóle zegar był dobrem rzadkim,
No, wejdź. Buzieńka, cześć.
Tak, to jest.
To było serce domu. I to serce, po to wam to pokazujemy, żebyście zrozumieli, Polska przetrwała. Polska, ta Polska jeszcze, no już to po pierwszym rozbiorze to było, ale jeszcze zanim powstało pierwsza państwowość, która reaktywowała Polskę, to była państwowość, nazywała się też oszukana, też niewłaściwa, ale coś tam było, nazywało się to Księstwo Warszawskie. I jeszcze przed tym już Polacy tworzyli państwowość, bo tam, gdzie są państwo Sokołowscy, zwróćcie uwagę na słowo, państwo. Co tworzy państwo? Państwo tworzą państwo. Szlachetni, zamożni, zorganizowani, fajni ludzie. Co po nich zostało? Nic po nich nie zostało. W traktacie ryskim zabrali im Sewerynówkę?
Tak.
Sewerynówkę im zabrali kto? Łajdacy waspowscy.
O rzut beretem od historycznego baru.
Rozumiecie, po co była ta... Co?
O rzut beretem od historycznego baru.
Do baru.
Bar wzięty. Jak będziemy mówili bar wzięty, to będziemy mówili spokojnie, jeszcze trafimy do Sokołowskich na kolację. Sokołowskich już nie ma. Bar już nie jest polski. Nieprawda. Wszystko jest polskie. Bar istnieje, bo ile razy młodzi ludzie będą robili jakąś imprezę, jeżeli dostaną się do jakiejś knajpy, to co zakrzykną?
Idą do baru. Do baru.
Bar wzięty! Słuchajcie młodzieży, bo wy nie wiecie, was w szkole nie uczą jak imprezować. Ja byłem w czwartej A w Tomaszowie Lubelskim, to myśmy wiedzieli jak imprezować, to wam tą cenną wiedzę przekazuję. I teraz zobaczcie, ten bohater polskiej rodziny, ten szlachetny Sokołowski Wiedeńczyk jest z nami. Zostaliśmy my ze Stronnictwem Narodowym zaproszeni do salonu. Co to jest salon dr Sokołowski? To jest mieszkanie na Boja Żeleńskiego 6.
Małe. Małe.
No nie jest takie małe, stwierdzam, że jest całkiem, całkiem w porządku.
Ale nie jest duże.
O co chodzi? Tu bije serce Polski. Tu bije polskość. Tutaj chodzi polskość, rusza się. I teraz przychodzą trudne czasy, nasiedlają nam, eksmitują, zmuszają do emigracji, a my trwamy. Chodzi o ten, żebyście zrozumieli ten cały dramatyzm tej sytuacji. No ja powiedziałem swoje, pokrzyczałem, na panią doktor nakrzyczałem, to już będziecie mogli w komentarzach sobie tu na mnie poużywać. Niech teraz się wypowie sierżant Wilczyński.
Co ja mogę powiedzieć na temat powstania i to, co działo się po powstaniu i w trakcie? Nie tylko w tym rejonie, o którym tu jest mowa, pozostały budynki nienaruszone, bo nawet w tym budynku, w którym tu jesteśmy, budynku, który budował, no nie tyle budował, co firma budowała Kiepura, sfinansował budowę.
Finansowała.
Potem kredytowa spółka ziemska. No.
Tak, bo Kiepura był bardzo,
Czyli nasi, Polacy.
On zaczął, a kontynuowała.
bardzo, bardzo sprytny facet, zorientował się, że będzie to, co będzie, sprzedał inwestycję w 1939 i wyjechał do Stanów. Tam przeczekał wojnę. Nie tylko tutaj, ale i po drugiej stronie Warszawy także całe budynki zostały ocalałe. Zniszczeniu uległy rejony Warszawy, te, w których trwały działania wojenne, powstańcze. Widocznie Niemcy z zemsty za to niszczyli, bombardowali tutaj najwięcej
A później wypalali napalmem.
i z tych rejonów wywozili ludność. Bo moja babcia, która miała gdzieś na Woli mieszkanie, opowiadała mi, że jak się skończyło powstanie i przyszedł rozkaz, że wszyscy mają wziąć to, co w rękę i wychodzą, czyli idą do niewoli, obozu, to to mieszkanie jej było całe. Opowiadała mi, że gdyby nie wyszła, wychodziła z tego mieszkania, byłoby ok, ale życie jest tak okrutne, że okazałoby się, że nie wychodząc z mieszkania, bomba by przyleciała. W czasie bombardowań chowali się po schronach, w różnych miejscach zdobywali żywność, wodę. Było bardzo źle. To tak mniej więcej w skrócie wyglądało. Czy po wojnie ocalały te budynki, tam gdzie moja babcia była, nie wiem, bo on zawsze mówiła, że tego miejsca nie ma. Albo zmieniono układ architektury i na przykład, nie wiem, zostały wyburzone mieszkania.
Otwórz Wienia, proszę.
Przepraszam, idę otworzyć. Kontynuować. Proszę kontynuować.
Będziemy kontynuowali za chwilę.
Ja dodam tylko, że w czasie bombardowań na Narkowskiego nie chowali się po schronach, bo spadały odłamki bomb zapalających i ta sztafeta ludzi z wiadrami gasiła dachy, żeby właśnie te kamienice nie spłonęły od tych zapalonych, zapalających odłamków, tych bomb zapalających, bo stale był problem, że się zapalały dachy.
Czyli agentura waspowska zorganizowała powstanie, a dzielni, zapobiegliwi Polacy, jak te mrówki,
Kto żył, to gasił to, co dało się gasić.
sprzątali, gasili, ratowali i uratowali.
Jest z nami ten przyjaciel, ten Wiedeńczyk Sokołowski.
Ja nie mam siły się ruszyć. A ja muszę pojechać na tą wiejską.
I my tutaj przy nim sobie w tej polskości, nawet
To może sobie darować?
Nie daruję sobie.
dla nas to jest oczywiste. Co, nie dorujesz?
Nie daruję sobie wiejskiej.
Wiejski.
Tak, tak? Aha, czyli pani doktor nie ma siły, żeby z nami wystąpić, ale żeby się pławić w pysze tego świata do masonów, pójdzie na wiejską. No, to się wytnie.
Nie od razu, bo na razie nie jestem w stanie.
Ja to wytnę, ja to wytnę. Ale to potem za kilka lat umieszczę, jak to było, naprawdę. O, puść, doktor ma drugie drzwi poszły.
Jak to dobrze, że to ty otwierasz. Nie od razu, ja do niej dojadę później.
Chyba że to Madzia już przyszła. No dobrze.
Zainstalować. I dzień dobry.
O, wilku mała.
Otwórzcie najwyżej,
Karmisze.
Siadaj, skończymy to wejście i ten.
A ja spotkać dzień dobry,
I
Cześć.
Jadziu.
Cześć, cześć, cześć.
Ledwo żyję.
Bo my kończymy nagranie na temat zegara.
co jeszcze chciałem dopowiedzieć?
Okej, dobra.
Nie wiem, czy ta wersja obowiązuje, czy nie, czy jest znana, czy nieznana.
No to dobrze.
Samo powstanie Niemcom nie było potrzebne do niczego. Oni tracili tylko amunicję, ludzi, energię, to było niepotrzebne. W tym czasie w Szwecji były prowadzone rokowania pokojowe między Rosjanami a Niemcami, bo Niemcy wiedzieli, że przegrają i nie dadzą rady w ogóle utrzymać się.
Pootwierane wszystko.
I dlatego Hitler chciał Stalinowi zrobić prezent, niszcząc powstanie, bo powstania Niemcy by nie zwalczali, nie był to ich interes, a Polacy, gdyby powstanie nie było zwalczane, bardzo mocno by mieszali Stalinowi w polityce jego w stosunku do Polski. Więc zwalczając powstanie, niszcząc młodzież i inteligencję polską, Hitler zrobił prezent Stalinowi. Tak to trzeba patrzeć, tak to trzeba na to zwrócić uwagę. O tym, że powstanie ma wybuchnąć, dużo wcześniej już wiedziano, do tego stopnia, że co inteligentniejsi, mądrzejsi ludzie wyprowadzali się z Warszawy, ładując swój dobytek, wyjeżdżając wozami.
Ale ty elegancki.
To dotyczyło mojej babci.
Jak ty dziś elegancki, piękny.
Moja babcia miała siostrę, która też miała mieszkanie swoje osobne w Warszawie.
On na mnie zawsze jest elegancki, to jest najelegancszy facet w tym towarzystwie.
I jak ojciec im powiedział, czyli mój pradziadek, powiedział im, że mają wyjechać z Warszawy, bo będzie powstanie czy jakieś działania wojenne.
Ale trochę później. Bo ty najpierw patrzysz te jajka, a to będzie dyskusja o tej Wiedeńskiej.
Moja babcia nie posłuchała, wyjechała jej siostra 31 lipca, zapakowała wszystko na wozy, bo wtedy akurat w większości były to wozy konne, i wyjechała, a moja babcia, nie słuchając się własnego ojca, została. Przeżyła całe to powstanie. Z jednej strony może to jest dobre, bo jestem ja, no jakby nie było, no nie da rady, nie?
Siadaj na
A z drugiej strony nie wiadomo, jakby się potoczyły losy i nie byłoby mnie, i nie miałby wam kto tego przekazać. Przekazuję głos doktorowi.
Pytanie do ciebie, twoje odczucia na temat tego Wiedeńczyka Sokołowski.
Znaczy się, zegar jest piękny. Kiedyś myślałem o kolekcjonowaniu zegarów. Niestety, kolekcjonowanie w miarę fajnych zegarów to jest zabawa bardzo droga, a przy tym, no raz, że kosztowna, a przy tym trzeba mieć dużo miejsca. I niestety zrezygnowałem. W życiu, powiem wam wszystkim, najlepiej młodym, zbierałem znaczki. To było głupotą. Wiecie, co najlepiej trzeba robić? Zbierać złoto.
Zapamiętajcie, złoto.
A ja dodam jeszcze, do sierżanta chciałam dodać jeszcze odnośnie rekwirowania mienia zabytkowego, arcydzieł.
Jakże praktyczna uwaga. A teraz pani doktor.
Niemcy to robili jeszcze przed powstaniem i chodzili specjaliści znający się na antykach i w ten sposób z Narkowskiego 16, mieszkanie 9, czwarte piętro, przed powstaniem jeszcze zarekwirowali rodowe srebra, kolekcje szkieł Gale, to takie wazony były i jakieś inne takie rzeczy, bardzo słynna firma Gale, tych holenderskich malarzy, ale już zostawili Rapackiego, zostawili Mehoffera, zostawili inne takie, to ich akurat nie interesowało, bo chodzi o szaber.
No i zostawili Wiedeńczyka.
Tak, Wiedeńczyk ich też nie interesował.
I dzięki Bogu.
Interesowały ich głównie te arcydzieła światowej sławy i to rekwirowali i nawet wydawali takie zaświadczenia Niemcy, bo jak wkroczyli Sowieci, to nie. Oni Wiedeńczyka też nie zabrali. Dlaczego? Ich interesowały z kolei zegarki na rękę i te takie tak zwane cebule, no to Longines, prawda, i Patek, o takie rzeczy, które mogli łatwo, że tak powiem, które były stosunkowo nieduże gabarytowo, a no to ci żołnierze sowieccy to rekwirowali i już bez żadnych pokwitowań, bez niczego. Tak to wyglądało.
Znaczy się skrupulatnymi, zawsze Niemcy byli bardzo skrupulatnymi. Oni wszystko świetnie zapisywali, notowali. Jest wiele przykładów na to, jakie dokumentacje pozostawiali w obozach i nie tylko. Niemcy z zegarkami Rosjanie je dlatego rekwirowali, nazwijmy tak, bo oni mieli deficyt, brak, oni chcieli tych zegarków i oni brali to dla siebie. Nie wiem, czy były fabryki w Rosji zegarków produkujące w takiej ilości, że starczało dla wszystkich. Jest to znane mi, że w tamtym okresie zegarki w ogóle były bardzo drogie, no ze względu, nie wiem, na wykonanie, na formę lokaty kapitału.
Były formą lokaty kapitału.
Były takie sytuacje nawet i po wojnie, że ktoś zgłaszał się na milicję, ukradli mi zegarek, ukradli mi zegarek. Człowiek nie wiedział, jaka godzina, nie znał czasu, mógł się spóźnić na pociąg, na tramwaj do pracy. No tak uśmiechając się do tego. Ale to by dzisiaj się ten czas zmienił i zegarki są za grosze, za grosze.
Zegarki odchodzą w niepamięć, ponieważ zegarek każdy ma gdzie?
W telefonie, w telefonie.
Tak.
Kto by pomyślał, że w telefonie będziemy mieli kamerę, aparat fotograficzny, wszystko, co chcemy. Jeszcze niedawno było to nie do pomyślenia. I między innymi mamy zegarek. Przekazuję głos tutaj doktorowi. Zapraszam panią redaktor, która nas odwiedziła.
Ten film wyemitujemy w Wielką Sobotę. Szanowni Państwo, Wiedeńczyk, bohater polskiej rodziny, który dzisiaj jest sercem salonu, gdzie zostało zaproszone Stronnictwo Narodowe, a przecież Stronnictwo Narodowe jest adresowane do wszystkich Polaków, więc tutaj dzięki temu filmowi docieramy z taką odkrywczą informacją. Czołem Wielkiej Polsce.
Czyli czołem kończymy. Dziękuję za oglądalność.
Dobra.